Dzień dobry, tu Jinrago. Dzisiaj zboostowany jest Demon Skeleton. Pokażę Wam taki nietypowy resp, gdzie można spotkać ich całkiem zacną ilość i z racji takiej, że są one zboostowane, to będą one się tam nam respić dwa razy szybciej, dawać dwa razy więcej expa i dawać dwa razy więcej lota. Zanim się udamy na tego respa, należy mieć przy sobie parę rzeczy, więc jednym z tych przedmiotów jest Holy Tibia, która znajduje się tutaj na pochu. Musicie sobie ją tutaj wybrać z tej skrzynki. I też warto mieć ze sobą scyzoryk. Vial of Blood trzeba mieć ze sobą. Scyzoryk jest fajny, bo jest lekki, ale jak nie macie scyzoryka, no to musicie wtedy zabrać ze sobą łopatę i kilof. No ale to wtedy mniej supli zabierzecie, więc warto, jak już macie ten 50 level, zrobić sobie ten quest na scyzoryk i ten scyzoryk nosić. Teraz musicie tak sprytnie przebiec tego pocha, jeżeli macie dużo mniejszy level i tak dalej i się boicie GS-ów, to w miarę ten sposób można przebiec tutaj, żeby ominąć te GS-y. Jeszcze bardziej trochę na lewo bym mógł pobiec. I warto wziąć ze sobą jakieś time ringa, bochy, mounta, to wszystko przyspiesza, daje nam większego speeda, wtedy będzie nam łatwiej uciec właśnie przed tym GS-em na trochę mniejszym levelu. Na tym levelu to już nie problem takiego GS-a zabić, ale jeżeli chcecie przychodzić tu na troszkę mniejszych levelach i nie chcecie bić po drodze GS-a, no to warto pobiec mniej więcej w ten sposób i trochę speeda sobie tutaj się zaopatrzyć w trochę speeda. Bierzemy łopatą, rozkopujemy tutaj tą dziurę, na której energy fieldy się znajdują. Miejsce jest tutaj, koło tego domku. Nie trzeba mieć destroy fielda, żeby tutaj wejść. I jak tutaj zejdziecie na dół, trzeba się udać w prawy górny róg. Tam jest taki trupek na ziemi, którego przerzucamy i kilofem wykopujemy tutaj następne zejście. Schodzimy tutaj na dół i na tym ołtarzyku białym rozlewamy krew i przenosi nas na respa. I jesteście już tutaj na respie. I na tym respie taka ona czysto, bez preja, znaczy akurat tu miałem preja na def, ale to nie ma znaczenia. Robiłem około 400k na godzinę. Jak zmieniłem później tego preja za kartki na expa, to wychodziło tego expa około 500k na godzinę, więc bardzo przyjemna miejscówka. Można sobie tutaj zrobić charma. Przy okazji są tutaj duszki też, więc parę tych duszków też tutaj na charma zawsze Wam wpadnie. No i tak sobie tutaj mniej więcej biegałem. Możecie tu zobaczyć, jak ta moja runda mniej więcej wyglądała, jak to właśnie wyglądało. Na początku teraz było właśnie sprayem na defa akurat, a tu teraz sprayem na expa. Wypadły mi dwa Guardian Shieldy tutaj z jednego Demon Skeleta, bo szansa na lota jest podwójna, więc jest opcja, że będą wypadać dwa razy te same itemy, więc tutaj właśnie wypadły dwa Guardian Shieldy. No i tak sobie tutaj mniej więcej biegałem. Też możecie tutaj zabrać stealth ringi na mniejszym levelu, jeżeli nie chcecie tak po prostu biegać z tym, wtedy te mobki was nie będą widzieć i sobie je punktować. Można też magiczną sobie kupić czar do niewidzialności. No i możecie sobie tutaj pośmigać. Warto zabrać ze sobą trochę jakiś właśnie runek. Można to bić z thunderów, można to bić z lodu, czyli z avalanche. Zależy, kim gracie, czy MS-em, czy wave'y możecie tutaj używać od lodu, można używać wave'y od energii.
Podatne są one też na Holy, więc paladynem też spoko się to będzie biło. Więc tak to mniej więcej tutaj wygląda. Nic, do zobaczenia w następnym odcinku. Zapraszam do serii z Paladyna, jeżeli ktoś nie widział. I bye bye.